Zoe, ty mnie widzisz?
A to nie widziałem, no wanilii jesteśmy wszyscy.
Chodź tutaj.
Czy będzie na barno, bo dzisiaj impreza, potrzebujemy dwóch barmanów, nie?
No jest.
Dawaj, wypnij się dla szefa na klapsa. O, właśnie tak.
Jaki DJ?
Jeszcze raz, drugi pośladek. Dobrze. Taka pracownica to jest pracownica.
Psiakobuzie je... <laughs> Od kasy mam to. Patrz, on chciał we mnie wjechać, patrz. Nie, nie, od razu zetkować ich, od razu. Jest, zetka, 123, 220, oni chcieli we mnie wjechać od kopa.
I ty, Brutusie, przeciwko mnie?
Jaki Brutusie, za psem twoim jestem?
No, trochę tak.
Tak?
No trochę tak.
Tak?
Trochę tak. No trochę tak.
Tak?
No trochę tak, no tak.
Tak się pchasz? Tak się pchasz?
No tak, no tak, no tak, no tak, no, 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 no.
Ej, Amaja! Co ty? Amaja, nie wolno! Dustin, przestań! Dustin, stój!
Ej!
On kopa. Dustin, nie wolno tak!
Nie wolno!
A low kick poszedł, <laughs> zajebała kopa.
Widzisz?
Weź ktoś to sklipuj.
A Maja niewzruszona! A Maja ma wywalone.
A Maja, przeproś Dustina. Kurwa, skul, nie dość, że w życiu pizdą jesteś, to jeszcze w gierce grasz pizdę. By się zajebał z otwartej, a nie. Chodźcie, podniosę, wskakuj tu. Hop.
Stał pod blokiem i kurwa zaczął do mnie gadać takie rzeczy, jakie gadał.
Dobra, jebać to teraz kurwa mamy dyzia na głowie, kurwa, i inne sprawy, a nie kurwa jakiegoś peta.
Fajny kurwa desynk, nie? Fajne kurwa lagi w dupę jebaną! Kurwa strzelasz chłopa i nic nie trafiasz na tym kurwa serwerze.
Kochaniutka. No ze mną nie zginiesz, ze mną nie zginiesz. No. Dobra. No, tutaj o, kochaniutka, chodź tutaj, no. I do pracy, do pracy! Do pracy, bo czekają klienci, cześć.
Huch! No kurwa, jak mnie to rozjebało, przecież niczego nie zahaczyłem!
Podpisz się. Czytelnie, czytelnie bym prosił. Dokładnie.
Ładnie się podpisz. Ładnie. Piszesz? Pisz, pisz. No to jest, no, naciski z góry, naciski z góry.
No, rozumieć, rozumieć, tylko no, ja rezygnować, tak czy siak. Jak to mówić, ja może być nacierka tego śliskiego parkietu, ale no, czasami trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze scena, prawda?
Szkoda. Szkoda. Dobra, to co? 20 tysięcy przelewem czy gotówką? Kiedy chcesz płacić? Dzisiaj otwieramy klub, ale chyba chłopaki już są na bramce. Jakby coś, to będę dzwonił do ciebie. Albo DJ.
Znaczy, nie jestem potrzebny. Zajebiście. Jebać ten klub.
<laughs> Niezła fura.
Czym ty kurwa jeździsz? Dziadek.
Samochodem, kurwa. Samochodem.
Weź to kurwa odstaw, zawiozę cię. Chodź kurwa, pojedziesz prawdziwym samochodem.
<laughs> Spokojnie, kurwa. No mi się nie martw.
Możesz teraz na żywo zobaczyć, jak ten strój na mnie leży, a nie tylko na zdjęciu.
Kurwa, jak Ale bym ją pamiętolił! O, <laughs> kurwa!
Co o nim myślisz?
Ale bym ją... Kurwa, ale...
Czy niekoniecznie. Czy nie powinnam? Czy jednak strata kasy?
Спасибо, пока.
Zdrowa, zdrowa, ludzi.
Jak tam żyćko?
Ty jesteś tam u siebie?
A, no w Los Santos. Los Santos jest całe moje, czyli <laughs> można powiedzieć, że cały czas jestem u siebie. Ale my za żart na bok, Nie, jestem teraz na mechaniku.
No.
Jeszcze jeden taki mały wyścig i za myślę, że 30 minut będę dostępny.
Dobro, dobro, хорошо.
A co tam się dzieje? Coś ważnego?
Jakoś tam wpadnę.
Zaczynałem. Jeszcze raz?
Czemu ty nie zainwestujesz w swojego człowieka, żeby miał ten rzeczy do gotowania bezpieczne? Wiesz, jakiś strój i tak dalej.
Nie wiem, ja umiem tylko liczyć do 4.
A, ja umiem tylko kurwa liczyć do 4.
I pani imię jeszcze raz mogę prosić?
Amy.
Amy Damy.
Panie Logan, Amy.
<laughs> Ale dupy Dejmi, kumacie. Proszę, bo ja też robię sobie fotografię. Jakby dało radę, żeby pani mi zapozowała, bo ja sobie zrobię do książki telefonicznej, wtedy mi lepiej kontakty odszukiwać. To może pani stoi? O, na tyle mojego Ferrari. Oh yeah. Szybcia. Dobra. Świetnie, dziękuję pani i już sobie Amy, Damy, edit contact.
Na tle Ferrari, no proszę. No, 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 pięknie się pani prezentuje, super. Ja już pani wysłałem SMS-a. Ja nazywam się Logan Cappuccino. Pani a, już tego. Amy Damy.
Panie Loganie, to może nawiążemy współpracę.
Mogłem wytrzymać się.
Ale się dzisiaj ubrałeś? Dzisiaj jakieś coś będziesz biegał, jakiś maraton czy coś?
A wiesz, no...
Ubrałeś dres?
Muszę powiedzieć, że mam taką jedną perełeczkę na oku, no to dla niej chciałem się troszeczkę postarać, wiesz.
Oj.
W latach wojennych, no to ja miałem kaloryfer na plecach, na brzuchu, kurwa, <laughs> na plecach to nosiłem, kurwa, M16, a teraz wiesz, teraz boiler, no to podgrzać się troszeczkę mogę, ale ci zagrzeje.
No. Podgrzej, podgrzej mi troszeczkę.
No.
Można powiedzieć, działam też charytatywnie.
Jasne, a czym pan się zajmuje, panie Loganie?
Kochana, wszystkim i niczym.
Jakie
Można powiedzieć, taki obieży świat. W każdej materii staram się odnaleźć siebie. Głównie malarstwo, budowanie, gastronomia, urządzanie lokali, motoryzacja.
gastronomia? O, proszę bardzo.
No, można powiedzieć, że staram się gdzieś tam po prostu wszędzie nohala wsadzić. Może w twoją dupę nawet! Albo w jakiś inny biznes.
My też szukamy obecnie kontaktów, obecnie pewne działania podejmujemy wobec pewnych, czy też biznesów, czy też innych rzeczy. Więc słuchaj, no. A z taką ofertą lukratywną...
Poczekaj, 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 telefon dzwoni.
Mhm. Dobrze.
Halo? Cześć Charlie! <laughs> Pozdrowienia kurwa ze Seszeli. Co tam u ciebie, jak tam w klubie? Wanili? A wiesz co, bardzo kurwa dobrze, właśnie mam okazję porozmawiać z twoim dawnym kolegą, z Alfredo. Kojarzysz Alfredo? Alfredo? Alfredo Coletti? Tak, właśnie. Pip, pip, pip. Kurwa. Rozłączył się.
Rozłączył się.
Może zasięg stracił.
Tak, może znowu leci swoim helikopterem.
Możliwe.
Testem.